Plama na laurce. Niespodzianka pełna miłości. W małej jaskini mieszkał kangur Juki. Był to bardzo radosny kangurek, który uwielbiał spędzać czas ze swoją mamą. Wspólnie gotowali różne smaczne dania, oglądali wieczorami bajki i bawili się w piratów. Zbliżały się urodziny mamy i Juki postanowił przygotować dla niej wyjątkowy prezent. Kangurek zastanawiał się przez długie godziny, jaki podarunek sprawiłby radość jego kochanej mamie. Chciał, żeby to był prezent stworzony przez niego samodzielnie, coś naprawdę wyjątkowego. W końcu po długich przemyśleniach zdecydował się na narysowanie pięknej laurki. Chciał przedstawić na niej siebie i mamę, spędzających miło czas na piaszczystej plaży. Juki wstał wcześnie rano, aby mieć dużo czasu na wykonanie swojego rysunku. Usiadł przy swoim małym biurku w jaskini, wziął kartkę i kolorowe kredki. Po pewnym czasie Juki postanowił zrobić sobie małą przerwę. Udał się do kuchni i przyrządził sobie kakao. Kiedy wrócił do pokoju, kontynuował rysowanie. Ostatnim elementem na jego laurce miała być mała muszelka leżąca na piasku obok mamy. Juki sięgnął po niebieską kredkę i w tym momencie przez przypadek trącił swoim łokciem kubek z kakao. Cały napój wylał się na rysunek. Mały kangurek zdążył tylko odskoczyć do tyłu i pisnąć ze złości. O nie! Cała praca na marne, pomyślał rozżalony. Juki poleciał szybko po ściereczkę i miskę. Chciał jak najszybciej posprzątać ten bałagan i wysuszyć swoją pracę. Myślał, że może uda mu się wyczyścić plamę znajdującą się na rysunku. Kangurek położył obrazek na grzejniku i patrzył na niego ze smutkiem. Niestety, plama była tak duża, że na kartce widać było tylko kawałek głowy mamy. Juki był zrozpaczony. Jego laurka miała być idealna, a teraz na prawie całym rysunku była ogromna, brązowa plama. Zegar na ścianie wskazywał, że nadszedł już czas, aby iść spać. Mama kangurka weszła do pokoju i powiedziała: Juki, pora spać. Ale dlaczego jesteś taki smutny? Juki zakrył rysunek i nie wiedział, co powiedzieć. Chciał zrobić mamie niespodziankę, a zrobił tylko wielki bałagan na biurku.
Mamo, stała się katastrofa, ale nie mogę ci powiedzieć, to miała być niespodzianka, odparł smutny kangurek. Mama spojrzała na niego i powiedziała: Kochanie, może teraz powiedz, co się stało, a niespodziankę przełożymy na jutro. Juki popatrzył mamie w oczy i nie mógł dłużej czekać. Zepsułem rysunek, który miał być dla ciebie na urodziny. Cały mój wysiłek poszedł na marne, powiedział zrezygnowany. Mama kangurka uśmiechnęła się łagodnie i przytuliła do swojego synka. Juki, prezenty nie zawsze muszą być idealne. Wiem, że na pewno bardzo się starałeś, aby narysować piękną laurkę. Ale to, co najważniejsze, jest w twoim sercu, a nie na papierze. Przypomnij sobie, jak wiele radości sprawiasz mi każdego dnia swoją obecnością i miłością. To jest najcenniejszy prezent, jaki mogę otrzymać. Mały kangurek nieco się rozchmurzył. Przytulił mocno mamę i powiedział, że pójdzie już spać. Następnego ranka Juki zamiast smucić się z powodu zniszczonego rysunku, postanowił zrobić coś innego. Mały kangurek zebrał kolorowe kwiaty z pobliskiego pola. Wybrał najpiękniejsze i najbardziej pachnące. Kiedy mama wstała, zobaczyła, że jej pokój przystrojony jest pięknymi, różnokolorowymi kwiatami. Mamo, zebrałem te kwiaty dla ciebie, powiedział kangurek z radością. Mama była bardzo wzruszona. To był naprawdę wyjątkowy prezent. Dziękuję ci, synku. Widzisz, nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli i wypadki mogą zdarzyć się każdemu. Twoją laurkę z plamą kakao też chętnie powieszę na lodówce. Będzie nam przypominać, że w każdej, nawet najtrudniejszej sytuacji można sobie poradzić. Juki poszedł szybko do swojego pokoju, zdjął laurkę z grzejnika, podał ją mamie, a ona przyczepiła ją do lodówki, uśmiechając się radośnie. Tego dnia mały kangurek zrozumiał, że najważniejsza dla mamy jest po prostu jego miłość. A ty, jaki prezent zrobiłeś mamie na urodziny? Czytała Anna Borucka.